O Stworzycielu, Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć, bo moc prawicy Ojca masz, przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch. Niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpoczniemy i to nasze spotkanie za modlitwą Trzy Zdrowaś Maryję. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Maryjo, Królowa Serc, módl się za nami. Kochani, w tym naszym spotkaniu chciałbym poruszyć temat przekleństwa i błogosławieństwa. Dzisiaj jest, nie tylko dzisiaj, ale w życiu człowieka jest dużo błogosławieństwa i na tej ziemi jest dużo błogosławieństwa, czyli przekleństwa. I my na ta przekleństwa trzeba odpowiedzieć błogosławieństwem. Przekleństwo jest oddawać kogoś pod wpływ negatywnych sił, koniecznie pod wpływ szatana, pod władzę szatana. Kiedy się mówi przekleństwo, to się nie życzy dobre rzeczy, to się życzy złe rzeczy. Złorzeczenie, czyli przekleństwo. Osoba może przeklinać drugie osoby, może też przeklinać samego Boga, mówić przykre słowa na Boga, a może i samego siebie przeklinać. I to je, często to człowiek się przyzwyczai, często nie ma, aby to było tak sercem, aby to było z serca, jak zemstwa, ale przyzwyczai się człowiek mówić pewne rzeczy. Często są to słowa tak, człowiek nie zauważy, że to mogą być słowa przekleństwa. Ale na jednym przykładu tak możemy zauważyć, jak to może działać. Znaczy przez skutki możemy rozumieć, że to jest nie było tak banalne, czyli aby było nie nic. Nego było coś i dlatego te skutki negatywne są były takie.
Jest w jednej książce zapisane, że jeden pastor, który ma żonę i prowadził wiele tak spotkania modlitewnych, modlił się za uzdrowienie i Bóg ozdrawia osoby, za które się on modlił. Jego żona je mała chore nogę i po jakiś czas ona mu mówiła do swojego męża, mówi, słuchaj, ty modlisz się za wiele osób i on ją ozdrawia, a dlaczego się nie pomodlisz się za moje nogę? Już od wiele lat te nogi bolą. I mówi, za dziwne, jej męż nie modlił o Boga, aby ozdrowił nogę, ale zaczął mówić błogosławieństwa za tę nogę. Dziękował Bogu za nogę swojej żony i w jednym trakcie żona je zauważyła, że jej nogę nie bole, czyli doszło do uzdrowienia. I to je prowadziło, aby w myślach szukała moment, kiedy je zaczynało, czas, kiedy je zaczynało się boleć nogę. I właśnie wróciło to do swoich latach 15-16, kiedy była nastolatką, przypomniała sobie, że kiedy się oglądała w lustrze, widziała swoje nogi i ona nich lubiła, bo nie wyglądała, jakby ona chciała, i mówiła wobec swoich nog, ja was nienawidzę. I ona jej przypomniała, że właśnie od tego czasu nogi się zaczyna boleć. Czyli jedno takie słowo, które jest przeciwno miłości, które jest właśnie przeciwno właśnie tomu aspektu, że Bóg je dał nogę, aby one służyły, doszło zło, które są później obciążali te nogi za chorobą. Więc przekleństwa, które niszczą relacje nasze z Bogiem, z bliźnim, niszczą nasze relacje z samym sobą i nie niszczą, nego też prowadzą do zła. Z drugiej natychmiast, aby pokonywać tego ducha przekleństwa, jesteśmy powołani błogosławiać. Błogosławiać. Jezus nas uczy, aby błogosławiać też i nieprzyjaciele, czyli tí, którzy nam złorzeczą, czy mówią o zła. Bo błogosławieństwo jest mocniejsze od przekleństwa. Aby neutralizować, czyli przeciwstawiać się przekleństwu, trzeba zaczynać błogosławiać. Błogosławiać własne życie, błogosławiać życie drugiej osoby, błogosławiać życie swoich Swoje rodziny, užsze, szersze rodzinie, swoich przyjaciół, błogosławiać też swoje kolegę, koleżanki na pracy, błogosławiać osobę w pociągu, w tramwaju, autobusie. I to może się przydać właśnie do nowych aspektów rozszerzania czegoś dobrego. Więc zachęcam przez ten aspekt pokonywania ducha tego świata, przekleństwa, z drugiej strony z tym autorytetem, który nam przychodzi od Boga, jer Bóg nas sam na to zachęca i daje autorytet, aby błogosławiać, aby mogli doświadczyć, jak pewne rzeczy może się właśnie pokonywać błogosławieństwem, jak chorobę, tak i pewne rozwiązanie, które są właśnie jak tych węzli trzymają właśnie przez przekleństwo. Błogosławieństwo znaczy dawać pod autorytet Boży. Kiedy my błogosławimy, stawiamy pod Boży autorytet, nie autorytet zła, aby niszczył, ale pod Boży autorytet, a Bóg ma władzę i chęcia, znaczy, bo Bóg jest dobry, aby zło przemieniać w dobro, aby grzesznika uwolnić i prowadzić go drogą świętości. Więc zachęcam, aby to doświadczyć w naszym życiu, w naszych rodzinach i naszych środowiskach naszego życia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O Jezu żyjący w Maryi, przyjdź i żyj w sługach swoich, w duchu Twojej świętości, w pełni mocy Twojej, w doskonałości dróg Twoich, w prawdzie cnót Twoich, w jedności tajemnic Twoich. Panuj nad wszelką potęgą nieprzyjacielską, w duchu Twoim, na chwałę Ojca. Amen.